Przyszedłem do Miłosza na skatepark. Zaczynam w ten sposób dzień. Milo, powiedz mi taką rzecz. Ile ty łącznie spałeś? Od wczorajszego dnia.
16 godzin.
Ja nie wiem, czy nie więcej. Trzeba było policzyć.
Bo byłem tak zmęczony.
To Miłosz chciał bluzę, ale nie, wieje wiaterek.
No dlatego nie chcę zdejmować.
Nie, no załóż sobie tą, bo ta jest lekka.
No właśnie.
Dziecko ty moje, jak ty się ubrałeś? Dwie różne skarpetki założyłeś? Co? Byłem kupić mięso, ale co się śmiejesz? A ty bez skarpetek, no jak to tak można bez skarpetek chodzić?
Nie.
My wszyscy bez skarpetek, bez skarpetek.
Nie, ja mam skarpetki.
Tylko ja mam skarpetki. Dziecko, dwie różne skarpetki.
No, przecież kupiłeś takie.
Ja wracam.
Że co?
Płatny skatepark.
Gdzie?
Tutaj.
A tam.
Serio.
<laughs>
Spytaj się pani.
Jak, co?
Że jest płatny skatepark.
Nie.
Tak.
Co ty, chodź tam.
Spytaj się pani.
Jak płatne?
Tutaj.
O, i zakaz hulajnóg? Bo to jest cennik.
Mhm.
A, aha. A bilet jedna godzina 2 złote.
Mhm.
Dzisiaj biorę się za koszenie trawy, zobaczymy, śmieją się ze mnie, bo nie potrafiłem.
To
Wujku, daj ja sobie
Nie.
No siedź.
pokoszę, tam Andrzej Nowak jest.
Już, poczekaj dziadek, no. Ja muszę się skoncentrować.
Ten Nowakowski.
Ale tu w tę stronę, w tę
Którą?
Wujku, daj sobie pociągnę.
stronę.
Poczekaj, gdzie? Tutaj?
No.
Jak kosili mi to, no, żadnemu mu dam, się koszył. Przekosił raz.
Nie bierz tak dużo na kosę, bo ci zostaje tu w czubku.
Ta kosa się skończyła, wiesz?
Aha, dobra.
No. O!
A tu jeszcze nie robiłem tego.
Dobrze, dobrze, już jest Dobra, też.
Czyli tutaj?
Dobra już.
Patrz Kasia, jak ja... Ty.
Siła.
Marcel mi tutaj mówi odnośnie koszenia, że on by chętnie by kosił. I czym byś kosił?
Shurikenami. No, bym miał na przykład takie z 5 tu, no zdejmował.
A shurikeny to są takie gwiazdki.
No.
Ninja, no nie?
No i bym tak, i bym rzucał i by się kosiło.
Aha, na pewno. Na pewno.
Bo byłoby takie ostre.
Przyjechaliśmy do Kasi dziadków. Na wieś.
Twoich też.
No moich też. Odkąd wziąłem z mamą ślub, to też są to moi dziadkowie. No właśnie, i dziadek. Nie mam dziadka. Znaczy mam, no, Kasi dziadka. A tak to moi prawdziwi dziadkowie umarli. Przyjechaliśmy i kosiłem tutaj trawę troszeczkę. Wziąłem się za robotę, żeby nie było tak, że ja po prostu takich rzeczy nie wykonuję. Bo nie wykonuję, ale to nie znaczy, że nie potrafię. A co? Przyszliśmy sobie do pracy.
To tak jak jest w więzieniu.
Tak, nie, ale tak, robimy zdjęcie do dowodu, nie do dowodu, do paszportu i do... Do czego?
I dowodu osobistego.
I do dowodu osobistego, ale zdjęcie nie może być uśmiechnięte, przesuń się troszeczkę w tą stronę.
Ale dlaczego?
No nie wolno być uśmiechniętym, po prostu zwykłe na wprost. Dotknij jak najdłużej. Challenge. 3, 4, start.
Hej, to Marcin, dzisiaj jest kolejny odcinek i nagrywamy challenge. Dotknij jak najdłużej challenge. Nazwaliśmy tą serię jako przetrwanie, ale jest tu Wojtek. Cześć. A jak ty miałeś ksywkę?
Stworek.
Stworek. O, no to jest Stworek.
Stworek.
Poczekaj, powiedz jeszcze raz. Patrz się, jaką miałeś ksywkę?
Jaką miałeś ksywkę?
Poczekaj, teraz utnę. I poczekaj, do Marcela.
Stworek. Stworek.
Dobra. Czekaj, no to.
No to Stworek, Sebix.
Poczekaj, jeszcze raz na mnie.
Siema.
Siema.
Siema. Stas.
Poczekaj. No.
Stas. Siema.
Jeszcze raz.
Siema.
Nie na mnie. Nie, albo dobra, na mnie. No.
Siema. Mysko! <laughs> Co? Mysko! Nie, Gaciek! Gacia!
Cześć.
To jest Gacie!
Jeszcze raz, cześć.
Cześć.
A ja Mimek.
Jeszcze raz, a ja?
A ja Mimek! A
Czuję się taki troszeczkę samotny. Zawiozłem Kasię i Marcela. Z klasy od Marcela jest impreza, jakiś tam grill i dzieci z rodzicami, <laughs> a no właśnie, z kobietami, bo tam jest w ogóle szajka. Kobiety zawiązały paczkę i się spotykają. Bardzo fajnie. Ja przyjechałem do pracy, mówię, wykorzystam ten czas. Jestem sam, przyjadę, troszeczkę posprzątam i są efekty tego. Faktycznie przyjechałem sprzątać. Teraz wyniosę tutaj tą torbę, ale zanim to zrobię, mam jeszcze jajka. Słuchaj, w ogóle, no właśnie. Wziąłem i wyłączyłem lodówkę. Powyjmowałem różne rzeczy, które były w zamrażalniku. Lodówkę przygotowałem, no, opróżniłem. Jest pusta i były jajka tutaj. O, tutaj też są jakieś jajka. Może ja też je wezmę. One są puste. Normalnie puste są. A lodówkę po prostu na okres wakacyjny i tak tego nie używam. Otworzę, niech się rozmrozi. To są jajka, które mają rok były w lodówce, albo jeszcze w starej pracy, 2 lata. Dobra, wyjdę tutaj, bo boję się, chociaż nie powinno. Nie powinno walić. Czy tam coś? O, coś tam jest. Aczkolwiek wydawało mi się, że nic nie ma, bo mówię takie, że są takie lekkie.
A tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć worków.
Chodzę.
Że co?
Mogliśmy jechać samochodem.
Zimno, co? Wieje. Idziemy do Miłosza. Za piechotę iść?
Fiata, tata, skakujemy do Fiata i jedziemy.
<laughs> Witam cię w tym nowym, pięknym dniu. Idziemy w ogóle dzisiaj z samego rana. Postanowiłem już w zeszłym tygodniu, ale zacząłem załatwiać sprawy takie jak dowód, przygotowanie dla chłopaków, dowód osobisty i paszport. To się po prostu przeciąga, przeciąga od dawna. Od kilku lat. Wnioski, które mam tutaj, już były chyba z rok temu przygotowane. Mam nadzieję, że w ogóle druki jeszcze są aktualne. No może przesadziłem, że z rok temu, a może i nie. A może i nie. Po prostu chcę wyrobić te dokumenty. Dzisiaj jest taki troszeczkę...
Ale gdzie wożą?
Nie, do urzędu trzeba iść, wyrobić.
A gdzie jest urząd?
No pójdziemy, to trochę jest, właśnie daleko. A ty nie chcesz iść?
Nie, jedziemy Fiatem. Nie mamy. Jedziemy, tato.
Idę do Miłosza, bo Miłosz ma legitymację. Żeby mieć paszport taniej, to potrzebna jest legitymacja szkolna. A on właśnie chyba mają przy sobie. No i zobacz, nie warto było iść na piechotę.
Nie, czemu?
Co? Cześć, cześć. No kupiliśmy sobie jagodnika.
Dzień dobry. No i tak mieliśmy z nim.
Zobacz, Marcel, tutaj pani przechodzi, no nie? Widziałeś? Przechodziła, ledwo co idzie, ale pewnie idzie i tak w tamtą stronę, gdzie jest przejście dla pieszych. Rozumiesz? Ryzykuje tutaj przechodząc. Co z tego, że tutaj jest ścieżka, jak tam jest przejście. I tak będzie przechodził.
Tu nie ma ścieżki.
No ale wydeptana jest, o to mi chodzi. Rozumiesz? Ryzykuje, że wpadnie pod samochód, że ktoś ją potrąci, a i tak idzie w tamtą stronę, gdzie jest przejście. Wychodzimy, idziemy. Dawaj mi ten telefon. Byłem u fotografa odbić zdjęcia, między innymi podbijałem 6 zdjęć i dasz chłopakom na pamiątkę. Rozumiesz?
No, a nie idziemy do Podpisa teraz?
A teraz idziemy do urzędu, a później idziemy do galerii.
To gdzie jest urząd?
W tamtą stronę. I byliśmy w urzędzie, żeby dowody wyrobić. Dowody mamy złożone wnioski, ale chcieliśmy też od razu załatwić w tym samym budynku paszport, niestety. Odpuściłem sobie dlatego, że było dużo <laughs> osób, a chłopaki. A chłopakom po prostu nie chciało się czekać. Zresztą było, nie mamy takiej potrzeby, żeby czekać półtorej godziny. Tragedia. Ojej, byłaby tragedia. Haha. Tragedia. Mam rozwolnienie. W urzędzie byłem 2 razy. Teraz jesteśmy w galerii. Tragedia musiałem zaliczyć. Tragedia.
Cześć, cześć, cześć. Nie wiedziałem, czy to ty, czy nie właśnie. I Kasia ma to samo. Prawdopodobnie coś wczoraj zjedliśmy. I tak się zastanawiałem, no bo mówię, przecież ja robiłem tam risotto, coś tam innego, ale był jeden motyw. Ptasie mleczko. Jak Kasia wczoraj przyniosła, bo przyszła do nas znajoma i tam mieliśmy kawkę, no nie? I do kawki Kasia podała od razu na talerzu ptasie mleczko. Tylko to ptasie mleczko, jak jadłem, to w ogóle jakieś było taka konsystencja inna. Twarde, inaczej smakowało. Po prostu nie było takie ptasie mleczko, ale myślałem, że to jest po prostu jakiś inny rodzaj ptasiego mleczka, bo nie widziałem, wiesz, opakowania. Dzisiaj mi Kasia powiedziała, że też miała się takie same odczucia, więc przypuszczam, że to jest to, bo spojrzałem na datę, to jest, niedługo będzie się kończyła. Ale wiesz, jak było źle gdzieś tam przechowywane w jakimś sklepie, to może się okazać, że tak naprawdę to był właśnie powód. To jest powód, bo to jeszcze dzień się nie skończył, czuję, że jeszcze będzie ciekawie. Jeszcze Marcel kupuje tutaj, ma jakiś pomysł z chłopakami, żeby malować, tak?
No. No. No bo fajne to będzie, jak na przykład przemalujemy włosy i na przykład wąsy.
I ewentualnie coś pościnacie też? A to w domu można nagrać.
No u nas, w domu.
W domu.
Tak.
No i chłopaki tutaj zakończyli nagrywanie. Lalki były kupione. Lalki, co jest z lalkami się dzieje?
Kto ja stawiałem? To moja?
A no tak, właśnie. Przede wszystkim Marcel kupował za własne pieniądze lalki. Tylko że część lalek została bez nóg i tak dalej, nie mogę pokazywać, bo jest cenzura nawet, tak Wojtek?
Będzie.
Dzisiaj zrobiłem te odbitki, żeby wszyscy mieli, uczestnicy ostatnich zawodów u Marcela. Myślę, że to może być fajna pamiątka w ogóle w przyszłości kiedyś. Takie odbitki są zapominane, ale kiedyś mogą mieć dużą wartość. Tutaj są nasze zdjęcia i tak jak chłopaki wyszli, okej, no to ja wyszedłem tragicznie, tragicznie.
No.
Czyli to są zdjęcia nasze dowodowe. Postanowiłem, że będę jechać na siłownię, ale też do pracy skoczę, wywieźć niektóre rzeczy z bagażnika, bo wyjeżdżamy, no to z bagażnika chcę zrobić porządek. I słuchaj, zobacz, jest plecak, który jest Marcela nieużywany. Wrzuciłem, bo ja mam, ciężko mi zrzucanie właśnie takich rzeczy gdzieś na jakieś aukcje. Tutaj wrzuciłem na OLX-a. Od razu to zrobiłem, bo mówię, odłożę, pójdę do pracy, tak samo te narty twoje, stare. Też powinienem od razu wziąć i po prostu wstawić szybko, żeby było raz, dwa, trzy. Ale co chcę ci powiedzieć? Że zrobiłem to na tle. Zobacz, zwykłe tło, znaczy karton szary i dużo lepiej to wygląda, takie zdjęcie. O, widzisz, i tak robiłem, tak?
Lepiej wyciąć.
Tak robiłem zdjęcia, ale nie wycinałem, telefonem i od razu wrzucałem. Ale chodzi mi o to,
Jakby co? Tylko żeby ten karton to była moja pomoc.
pomagałeś mi, zgadza się, piona.
No.
Żółwik. Nie. Pikachu, pika, góra, pika, pika w blachę i na blachę.
I o co mi chodzi? Że jeżeli coś będziesz sprzedawać, to wystarczy nieraz jakiś zwykły element, jednolity kolor, biały, szary i dużo lepiej to wygląda tak, niż gdzieś tam stawianie, nie wiem, w klimacie, który nie bardzo pasuje. Po prostu wydaje mi się, że wtedy produkt się szybciej i łatwiej sprzeda. No i przyjechałem sobie tutaj do pracy, porobiłem troszeczkę porządki w samochodzie. Słuchaj, ciekawa historia właśnie z tym. W ogóle wziąłem sobie po południu stoperan. I <laughs> mi przeszło w tej chwili, aczkolwiek mam obawy, czy na przykład zaraz mnie gdzieś nie weźmie. Jak byliśmy w urzędzie, wyobraź sobie sytuację taką, że wzięliśmy na siebie, że numerek, czyli jest numerek i trzeba czekać, no nie? No i ja już mówię, normalnie tutaj puty, gotuje się we mnie. Ja mówię, nie, muszę iść do WC, muszę iść po prostu do WC. I mówię do Marcela, Marcel, jak coś, to tylko jak się wyświetli, że my mamy wchodzić, to mnie poinformuj. No i wyszedłem zadowolony i nagle jesteśmy wzywani. No i <clears throat> jak byłem tam z chłopakami i czekałem, to mówię, o... Bo poszliśmy do okienka, do pana, który przyjmował ten wniosek i tak dalej. I ja czuję, ojej, ojej, nie, mówię, nie, nie. Mówię do pana, mogę na 2-3 minuty zniknąć? Mówi, tak, nie ma problemu. I poszedłem. Później w galerii. <laughs> Tak gorąco było dzisiaj, gorąco. Okej, przyszedłem ćwiczyć, poćwiczyć. Nie wiem, ile będę miał siły, nieważne. Ważne są chęci. Spałem dzisiaj po południu 2 godzinki, może półtorej, więc teraz nie do końca mi się chce spać. 12:05, czyli 00:05 w tej chwili jest. Do dzieła. A ja w ogóle, dlaczego ja tak mrugam o tym oczkiem? Do dzieła. Uwaga, uwaga. Jakiś alarm jest, ale chyba on jest testowany bardziej, aniżeli coś się dzieje. Uwaga, uwaga. W budynku zostało coś tam odkryte. Nie wiem, nie słyszę przez muzykę tutaj działającą. No i co? I dzisiaj to wszystko. Dzięki za oglądanie mojego dnia. Znaczy 2 dni, bo dzisiejszy i wczorajszy, tak? Tak chyba wyjdzie. Dzięki za oglądanie. Aha, no w sumie dlaczego nie? Mogę ci poprosić, żebyś zostawił lajka. Dzwoneczek. O, dzwoneczki są bardzo ważne. Subskrypcje. A w ogóle najważniejsze to są subskrypcje. Ja mam ile? 260? Czy 270 już mam tysięcy?
Patrzę u chłopaków, u siebie naprawdę nie patrzę. Niby co tydzień sobie spisuję, ale w ogóle nie zapamiętuję. Taka jest prawda. Spisuję do celów takich analitycznych, ale w ogóle nie pamiętam. Mniej więcej tak. O, dzięki za oglądanie. Cześć!